Dziś u mnie Łukasz Szykuć, przedsiębiorca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Piszesz o sobie. Pasja i profesjonalizm to dwa słowa, które najlepiej opisują moją drogę zawodową. Jako przedsiębiorca, architekt, deweloper i inwestor dążę do doskonałości w każdym projekcie, który podejmuję. Chęć doskonalenia, chęć rozwoju, chęć takiego właśnie realizacji celów jest czymś pozytywnym. Natomiast perfekcjonizm może nie tylko pomagać, no, może czasami też przeszkadzać. Jak to jest u ciebie właśnie?
Ja myślę, że nie jestem perfekcjonistą. Po prostu dążę do tego, żeby zrobić to, co robię, jak najlepiej. Natomiast często jest to piątka, zdarza mi się zrobić coś na szóstkę, natomiast czwórka plus też jest wystarczająca. To, że dążę, nie znaczy, że to musi być zawsze i za każdym razem. To jest taka granica jak w matematyce. Dążymy do nieskończoności, ale nigdy jej się nie osiąga. Tak samo z perfekcjonizmem i z tym, żeby zrobić coś idealnie. Chciałoby się tak zrobić, natomiast tego się nie da nigdy osiągnąć. Można tylko próbować.
Czyli liczy się też ta droga do celu. Cel oczywiście jest ważny, natomiast nie musi być wszystko idealnie.
Droga jest najprzyjemniejsza.
Też tak myślę. Powiedz, Łukasz, jak to się wszystko zaczęło? Twoja przygoda z przedsiębiorczością, ze startupami, bo wiem, że był więcej niż jeden. Jak to było na samym początku?
Na samiutki początku <clears throat> to były skończone studia na Politechnice Szczecińskiej jeszcze wtedy, na kierunku architektura. I zaraz po skończeniu studiów rozpocząłem pracę w firmie rodzinnej mojego taty. I tam pracowałem kilka miesięcy.
Jaka to była branża?
To była branża, to jest infrastruktura, budowa dróg i sieci wodno-kanalizacyjnych. I pracując u taty za niewielkim wynagrodzeniem, doszedłem, czy ono było może nie było aż takie niewielkie, natomiast no było takie po prostu jak to dla początkującego pracownika. Nie miałem jakichś tam specjalnie preferencji, że dostałem nagle tyle, co zarządzający dyrektor czy ktoś taki.
Niewielkie. A czym się zajmowałeś właśnie?
Byłem pełnomocnikiem, od samego początku byłem pełnomocnikiem taty. Dostałem notarialne pełnomocnictwo i jakby pomagałem mu w tym biznesie. No, uczyłem się tak naprawdę tego tematu. Natomiast no, zawsze chciałem być architektem, chciałem się w tym realizować i doszedłem do wniosku, że mając tą stabilną pracę, mogę popołudniami robić coś więcej. Więc namówiłem moją wtedy dziewczynę, żebyśmy po prostu otworzyli biuro projektowe i ja po 15 będę do tego biura przychodził, no i coś tam będziemy robić. No i tak też się stało. Zwieźliśmy nasze meble, które mieliśmy w mieszkaniach studenckich, komputery, drukarki, no i otworzyliśmy biuro projektowe.
To była jakaś konkretna siedziba, czy też u taty?
Tak, to było, nie, to już był wynajęty lokal w centrum Goleniowa, takie jedno pomieszczenie.
Czy...
No i po prostu urządziliśmy je po swojemu z tego, co było.
A skąd kapitał na start, na to urządzenie?
Ale kapitał to było to, co mieliśmy po prostu przywiezione z mieszkań studenckich, które trzeba było opróżnić, więc to był ten początek.
Mhm.
Natomiast to, że miałem tam parę złotych, a mieszkałem jeszcze u rodziców,
To u taty sobie zarobiłeś.
tak, to jakby miałem poczucie, że dobra, na ten ZUS nam starczy, w razie czego jakby nic nie poszło. No i można po prostu zaryzykować te koszty. Wtedy nie były jeszcze takie duże koszty. No i tak się zaczęło. Okazało się, że po paru miesiącach po otwarciu tego biura przyszedł belgijski inwestor do nas, z którym to negocjowaliśmy projekt bardzo dużej fabryki w Goleniowskim Parku Przemysłowym. I to w ogóle była pierwsza fabryka, która tam się pojawiła na Zielonym Polu. Teraz sobie to trudno wyobrazić, że to było jedna wielka łąka i nie było nic. No ale tak było. No
Chcesz powiedzieć, że projektowałeś fabrykę.
tak, ale
Super.
generalnie to było coś, co warto tu zauważyć, warto tutaj to uwydatnić, że tak naprawdę byliśmy w owym czasie jedynymi architektami z wykształcenia w mieście, bo tak naprawdę większość tych projektów robili technicy budowlani. Więc to nas wyróżniało. A co nas jeszcze wyróżniało, co myślę, że bardzo ważne dla studentów, to znajomość języka angielskiego. I to tak naprawdę ta znajomość języka angielskiego, plus to, że byliśmy tymi architektami, plus to jeszcze, że to też trzeba jasno powiedzieć, nie byłem anonimowy, gdyż tato prowadził jakieś biznesy, więc jakieś takie zaufanie dostałem na starcie, jakieś takie zaufanie społeczne, tak?
Mógł też cię polecić. Mhm.
Więc to wszystko spowodowało, że udało nam się podpisać dużą umowę, jak wtedy. To była umowa na kilkaset tysięcy złotych na projekt fabryki.
Który to był rok?
To był 2003 rok.
Okej.
I my byliśmy od razu po studiach, więc duży stres, duże napięcie no, spowodowało mobilizację. Mobilizacja polegała na tym, że zacząłem jakby wszystko mocno układać, planować. Zrobiłem olbrzymi harmonogram całego tego zamierzenia, co kiedy ma powstać, jaki projekt, gdzie są jakie uzgodnienia. Nawet do tego stopnia, że kontrolowałem na tym harmonogramie poszczególne uzgodnienia w jednym urzędzie, tak? Czyli od drzwi do drzwi temat był kontrolowany po to, żeby maksymalnie przyspieszyć realizację i uzyskanie pozwolenia na budowę.
Mhm.
I faktycznie tak to wyglądało. Dotrzymaliśmy wszystkich terminów, fabryka się zbudowała. Za chwilę kolejne zlecenie, rozbudowa fabryki, a potem to już poszło jedna za drugą. Belgijscy inwestorzy, niemieccy, holenderscy, jeden temat za drugim i biznes szedł. Ale od razu jak podpisałem tą umowę, już jakby chwilę, może chwilę potem, doszedłem do wniosku, że nie jestem w stanie pracować dalej u taty, no bo po prostu raz, że pieniądze są zupełnie inne, dwa, że ryzyko podpisania umowy i ciążące nade mną kary spowodowały, że muszę w tym temacie działać priorytetowo. Więc musiałem się rozstać z tatą wtedy i jakby odejść na tę swoją ścieżkę biznesu.
I co wtedy czułeś?
No pamiętam, że był duży stres, czy damy radę, czy dowiozę ten temat do końca. Tak by to było olbrzymie obciążenie dla mnie. Z perspektywy czasu myślę, że może za duże nawet wziąłem na siebie obciążenie wtedy, bo nie miałem naprawdę doświadczenia. Nie wiedziałem podstawowych spraw urzędowych. No, trzeba było się szybko tego dowiedzieć. Szybko szukać ludzi, którzy mi pomogą. No i tak też było. Szukałem po prostu tych ludzi. Naokoło projektantów, różnych jakby inżynierów, którzy mi są w stanie w tym temacie pomóc i jakoś to się wszystko ładnie otwierało przede mną i znajdowałem takich ludzi, dogadywałem ceny, dogadywałem wszelkiego rodzaju informacje i temat szedł. Natomiast obarczone to było naprawdę dużym stresem i to, co teraz, te stresy, które się już potem przydarzały mi w życiu dalej, były już dużo mniejsze, bo tak naprawdę wiedziałem, że z każdego problemu można wyjść, każdy temat można rozwiązać, nawet te najtrudniejsze, bo tam od razu pojawiły się duże problemy, rzędu, nie wiem, miliona złotych.
Mhm. Czyli miałeś takie naprawdę mocne wejście.
Wejście było mocne i z perspektywy dzisiaj patrzę na to, że chyba nigdy więcej nie zrobiłem już nic tak dużego z niczego.
Okej.
Jakby porównując to, co robię na co dzień dzisiaj, no to naprawdę to tak jakbym wszedł nagle w budowę jakichś olbrzymich osiedli, nie wiem, trudno mi nawet sobie wyobrazić co. Gdyż jakby skala, którą przeskoczyłem na tamten czas, była duża.
Podjąłeś ryzyko, zostałeś rzucony na głęboką wodę.
No, sam się rzuciłem.
Sam się rzuciłeś, okoliczności były sprzyjające, podjąłeś to wyzwanie, podjąłeś ryzyko.
Mhm.
No, młodym ludziom często pokazuje się firmy, które odnoszą sukcesy i bardzo lubimy słuchać o tych sukcesach, natomiast w życiu to jest tak, że no, to jednak porażka jest regułą, a sukces jest wyjątkiem.
Czy aż tak radykalnie?
No, są badania, które mówią, że jeżeli chodzi o startupy, na jednego jednorożca przypada 1000 firm, którym się nie udało, natomiast zwyczajnie tak w życiu trzeba ponieść 7-8 porażek, żeby móc odnieść sukces.
Mhm. Mhm. Teraz to są startupy, kiedyś to były po prostu działalności gospodarcze, które się otwierało i myślę, że troszkę zmieniła się filozofia, bo właśnie startup już jest z samego założenia czymś, jest jakimś takim wehikułem, który ma służyć do dużego wzbogacenia. Natomiast ja zakładałem bardziej przedsiębiorstwa. No oczywiście teraz na te, które zakładam, mówimy startupy.
Natomiast wszystkie te, które ja realizuję, są w dużym stopniu przewidywalne i ryzyko nie jest takie duże jak w takich tych startupach, które znamy z internetu czy z telewizji.
Do niedawna faktycznie startupy kojarzyły się z branżą IT, ICT, high-tech, z branżą informatyczną.
Mhm.
Natomiast dziś badacze również jakby przyjmują taką szerszą definicję startupu, czyli przedsiębiorstwa nowego, które ma jakiś taki model biznesowy, który nadaje mu skalowalność. Co więcej, nie musi być to młode, nowe przedsiębiorstwo, może to być również przedsiębiorstwo dojrzałe, ale ta skalowalność jest tutaj kluczowa, skalowalność produktów lub usług.
Właśnie nie mam takiego klasycznego biznesu, który można tak pięknie skalować ogólno na całą Polskę albo też globalnie. I marzy mi się w końcu taki interes, który będzie przygotowany od samego początku do tego, żeby mógł pójść dalej w świat.
Okej, ale masz na pewno z takim doświadczeniem jakieś fajne porady dla studentów, którzy przecież studiują, zdobywają wiedzę, uczą się, jednocześnie bardzo często też są aktywni zawodowo, pracują, no ale jeszcze muszą martwić się właśnie o mieszkanie, żeby mieć się za co utrzymać. Czy tutaj miałbyś dla nich jakieś takie porady, czy jakieś takie właśnie biznesowe tipy, bo często jest też tak, że młodzi ludzie już na pierwszym roku studiów są zazwyczaj jedna, dwie osoby w grupie, które prowadzą już własne biznesy bądź zamierzają ten biznes otworzyć. Więc co poradziłbyś dzisiaj, tak z twojej perspektywy patrząc i twojego doświadczenia, gdzie rzeczywistość mamy naprawdę bardzo trudną, no ale właśnie zakładają startupy, przedsiębiorstwa młodzi ludzie.
Moim zdaniem mi zabrakło, postaram się po kolei opowiedzieć o paru sprawach. Wydaje mi się, że mi zabrakło doświadczenia zdobytego w czyjejś firmie, najlepiej w jakimś większym biznesie, w korporacji. I myślę, że dużo byłoby mi łatwiej w życiu, jakbym miał przynajmniej rok takiego doświadczenia, ale może nawet nie więcej niż 2 lata, chociaż trochę. Bo poznałbym procedury, poznałbym zasady funkcjonowania biznesu, rozliczanie współpracowników, wszelkie jakby we wszelkich aspektach działalności takiej firmy. To by mi dużo ułatwiło w życiu, bo tak naprawdę wszystkiego uczyłem się na własnej skórze. A to boli.
Lepiej uczyć się na cudzych błędach, nie na własnych.
No, podobno się nie da za bardzo na cudzych, natomiast na pewno można dużo podpatrzeć. I zachęcałbym do tego, żeby jak już się wie, czego się chce, to za wszelką cenę dostać się do takiej firmy, która może pokazać tą pracę, na której nam zależy, pod różnymi kątami i aspektami. I wtedy z takimi wnioskami na pewno dużo łatwiej będzie otworzyć swój biznes. To jakby taka pierwsza sprawa. Druga sprawa to bardzo ważne jest moim zdaniem, tak jak zacząłem dzisiaj, znajomość języków. I to nam otwiera bardzo dużo.
W zależności od tego, gdzie chcemy, co chcemy robić. No wiadomo, to angielski jest językiem uniwersalnym, ale znajomość niektórych języków obcych specyficznych dla jakichś biznesów może też być furtką do wielkich biznesów. Na pewno ciągłe doskonalenie, ciągłe poszukiwanie wiedzy w zakresie jest bardzo istotne. Bardzo istotne jest czytanie, szukanie wszelkich informacji ekonomicznych związanych z najnowszymi osiągnięciami technologicznymi. To z tego wszystkiego można czerpać inspirację i szukać właśnie bodźców rozwojowych do tego, do własnej osoby i także do tego biznesu, który planujemy.
Czyli umiejętność odnajdywania się w tym kontekście, w którym teraz jesteśmy, prawda?
No to jest w ogóle w tej chwili priorytet kluczowy.
Kluczowe.
Tak jak kiedyś, jeszcze 4 lata temu i wstecz, miałem odczucie, że potrafię przewidzieć, w jakim kierunku idzie rynek, gdzie jesteśmy na tym rynku, to znaczy, czy jakaś jest koniunktura, ożywienie, czy spowolnienie, dlaczego to jest.
Mhm.
To wszystko było widać, wynikało to z danych makroekonomicznych i tak naprawdę bardzo szybko, albo jeszcze wcześniej, ja widziałem to w swojej firmie czy firmach. Od razu było widać, co się dzieje na rynku. Natomiast od pandemii to się zaczęło i pandemia, wojna i to wszystko, co się dzieje naokoło, spowodowało, że ilość zmiennych jest tak olbrzymia, że tak naprawdę nie za bardzo potrafię odnaleźć się, w jakim jesteśmy miejscu na rynku i co się może wydarzyć. I to jest bardzo, bardzo też ciekawy aspekt dzisiejszych czasów.
Do niedawna jeszcze uczyliśmy, że potrzebne są cele, cele mają być smartne, ale dziś w rzeczywistości, no już nawet nie WK 3.0, tylko w rzeczywistości BANI, okazuje się, że nie cele, a scenariusze. Przedsiębiorcy powinni tworzyć scenariusze dla przyszłości.
To prawda, zawsze, pamiętam, że zawsze miałem jakiś wariant A, B, C, D. Zawsze coś takiego było.
Czy już intuicyjnie tworzyłeś to, o czym teraz coraz częściej się mówi?
Intuicyjnie tworzyłem warianty. Mam wrażenie, że czasami one były, moje podejście do biznesu było za bardzo zachowawcze, tak jak teraz patrzę wstecz. Za spokojne. Kiedyś stworzyłem taką listę, to było bodajże w roku 2000, mniej więcej załóżmy 2015 i moim zadaniem było postawienie się w roku 2020 i spisanie, co osiągnąłem w tym roku.
Super. Mhm.
Przeczytałem tą kartkę w 2023.
Okej.
Przeczytałem i no po prostu byłem bardzo zdumiony, co tam przeczytałem.
Co tam napisałeś?
Tak, bo myślę, że około 70% rzeczy, które tam były napisane, się spełniły. Coś się nie spełniło, ale to jakby już z perspektywy widziałem, że wykluczyłem to jakby z premedytacją i specjalnie. Natomiast pojawiły się jeszcze inne rzeczy, o których w ogóle nie myślałem. I potem jak to przeczytałem, doszedłem do wniosku, kurde, te moje marzenia, ten mój plan był za skromny, za mało ambitny, za mało do przodu.
Okej.
Bo łatwo się kreuje myśli o przyszłości jakby Bazując na tym, co jest dzisiaj. Ale tak naprawdę to, co będzie jutro, za rok czy za 2 lata, może doprowadzić nas za 5 lat do czegoś zupełnie innego. Więc myślę, że troszkę bardziej trzeba myśleć do przodu, bardziej, bardziej ambitnie i te cele stawiać sobie troszeczkę poza horyzont.
Ale okej, super.
Jest takie fajne zdanie, które mi utkwiło w głowie, takie prowokujące mocno, proste, ale prowokujące. Jak się mierzy z jakimś zadaniem i zadajesz sobie pytanie, no dobrze, a jakby ten problem rozwiązał Steve Jobs? Jakby on to zrobił? No i wtedy to, co my myślimy w ogóle,
Zadajesz sobie takie pytanie.
czasami zadaję, ale to oczywiście to jest zupełnie inna liga i w ogóle inny świat i to nie o to chodzi. Natomiast to pytanie pokazuje, jakie przyziemne jest nasze myślenie, tak naprawdę, nie?
Ale wiesz o tym, mówisz o tym, o tych wielkich celach i tak dalej, że nie wszystko udało ci się osiągnąć, że chciałbyś jeszcze więcej.
Mhm.
Natomiast no, zdajesz sobie sprawę, że na tym naszym tutaj rynku jesteś postrzegany jako człowiek sukcesu. Na ostatniej konferencji, na której miałeś swoje wystąpienie Biznes z lotu ptaka, może powiedz nam też kilka słów o tym wystąpieniu, bo było fenomenalne. Również w kuluarach był bardzo pozytywny, fajny oddźwięk.
Bardzo mi miło. Ja czułem olbrzymi stres i 90% tego wystąpienia nie pamiętam.
Nie było tego widać.
Natomiast bardzo się cieszę, że zostało tak odebrane. Chciałaś...
O czym tam mówiłeś? Możesz nam kilka zdań tak powiedzieć?
Generalnie nawiązałem mocno do mojej pasji, hobby, czyli latania samolotem. Tak jak właśnie z samolotu widać więcej i dalej, tak samo ja trochę próbuję patrzeć na biznes. I tak naprawdę opowiedziałem też o tym, o historii moich biznesów po kolei i co skłoniło mnie do patrzenia na biznes w ten sposób. Otóż może już tak pokrótce rzecz ujmując, prowadziłem kilka swoich biznesów, po czym spotkała mnie olbrzymia tragedia życiowa, gdyż umarł w 2021 mój tato i odziedziczyłem po nim jeden biznes. I tak naprawdę musiałem wtedy podjąć decyzję, jak ja teraz dalej widzę, co ja będę tak naprawdę robił. Już wcześniej zresztą myślałem o tych, w kontekście swoich biznesów, jakieś tam zmiany wprowadzałem, ale jakby miałem dwa rozwiązania, czyli pierwsze rozwiązanie, zajmę się operacyjnie jednym, dwoma biznesami, to znaczy resztę będę musiał sprzedać, zamknąć, albo jakoś tam po prostu zmienić, albo drugi wariant, gdzie po prostu pójdę krok do tyłu i popatrzę na wszystko z góry. To znaczy wszędzie, w każdym z tych moich biznesów będzie prezes, dyrektor zarządzający, który będzie kierował, a ja skupię się tylko na kluczowych kwestiach.
Mhm.
I wybrałem ten wariant drugi. Za chwilę minie 3 lata od śmierci taty i muszę przyznać, że widać po działalności firmy, że to działa. Także firma jest rentowna, przynosi zyski, wzrasta przychód, budujemy nowy biurowiec, powiększamy kadrę, to działa. W moich biznesach trochę było mi łatwiej, bo miałem ludzi już tutaj pod ręką, którzy byli przygotowani do czegoś takiego. Więc widzę, że to działa, natomiast ciągle mierzę się z tym, że co zrobić lepiej, jak to poprawić, jak to powinno wyglądać, jak to badać, mierzyć i tak dalej. To wszystko z kolei spowodowało, że akurat w piątek albo w czwartek stworzyłem już spółkę holdingową, która docelowo będzie właścicielem tych wszystkich firm i z poziomu holdingu będziemy dawali takie wytyczne dla tych firm córek, otoczymy je opieką prawną, marketingową, HR, no i jakąś kontrolę finansową będziemy z poziomu holdingu ogarniać. To tak trochę brzmi już bardzo korporacyjnie i daleko, daleko jakby dalekosiężnie, natomiast jakby to chyba jest taki pierwszy level finansowy, w którym już to mi się opłaca, jestem w stanie zrobić. Także to może brzmi tak bardzo dalekosiężnie i już korporacyjnie, natomiast to nie jest jeszcze jakaś taka wielka, wielka firma, nie?
Mhm. Ale zobacz, czy to nie jest tak, że mówiłeś tutaj, dając rady naszym studentkom i studentom, żeby na początku właśnie też starali się pracować w jakiejś dużej korporacji, żeby te wszystkie wzorce, standardy, uczyli się ich i żeby mogli to później przetransformować na swoje własne biznesy w przyszłości, żeby jednak, no nie do końca może jest to takie proste, żeby rzucić się na głęboką wodę, bo to jednak jest ryzyko, ale żeby taką bardziej drogą taką ewolucyjną podążali do sukcesu.
Mhm. Ja myślę, że to można zrobić szybko. Tak.
A teraz z kolei mówisz o tym, że właściwie ty tworzysz taką korporację. Czy to nie jest takie właśnie fajne domknięcie, zamknięcie, takie...
Tworzę ją i też tak naprawdę w pewnym sensie jestem osamotniony w tym wszystkim, bo trudno mi było znaleźć kogoś, kto mi coś więcej o tym opowie, co mogę zrobić, w jaki sposób. Spotykam się z jakąś taką też czasami krytyką, że to takie trochę może za dużo właśnie na wyrost. No jakieś tam swoje cele mam. Zależy mi bardzo na poukładaniu tego wszystkiego i myślę dalej o perspektywie tego, żeby inwestować w jakieś firmy. Myślę, że troszeczkę najpierw muszę to poukładać.
Mhm.
Myślę, że rok, dwa, trzy zbierzemy kapitał z tych biznesów, które są w trakcie i wtedy będę myślał o tym, żeby dalej inwestować, kupować jakieś inne spółki.
Okej, czyli taką...
Oczywiście te, które jestem w stanie udźwignąć, nie te gdzieś tam z początku <laughs> listy największych firm.
Ale metodą prób i błędów, zabezpieczając się przed ryzykiem, po prostu.
No, staram się zrobić wszystko, co mogę, żeby ryzyko ograniczyć. I to jest tak, że zauważyłem, że w biznesie to jest tak jak no, w hazardzie. Też to nie jest wcale odkrywcze. Natomiast widzę, że niektórzy podchodzą do biznesu mocno hazardowo. I oczywiście udaje mi się czasami, udaje mi się to trafić, udaje mi się zarobić dużo i dochodzą do olbrzymich pieniędzy. Natomiast wtedy jest to obarczone dużym ryzykiem i stresem. Nie ma tak, że można zarobić olbrzymie pieniądze bez stresu.
Więc wszyscy muszą sobie zdawać sprawę z tego, szczególnie młodzi ludzie, że to nie jest tak, że wszystko ładnie, pięknie i nagle zaryzykuję i to się uda. Kosztem alternatywnym dużych pieniędzy jest ryzyko. Ja starałem się zawsze to ryzyko minimalizować. I mówię, z tej perspektywy myślę, że czasami może za bardzo spokojnie podchodziłem. I to też ciekawe, czasami myślę o tym właśnie w taki sposób, natomiast spotykam się z ludźmi, rozmawiam, oni mówią, a przecież ty ryzykowałeś, to było bardzo dużo. I to, co dla mnie jest mało, dla kogoś mogło być dużo.
Mhm.
I tak dalej, i tak dalej. Tak samo jest z tymi firmami, pieniędzmi i tak dalej. Mówiłaś o sukcesie i to nawiążę od razu. Bo ja zauważyłem, że jeżdżę na spotkania grupy BNI do Warszawy, tam spotykam się z przedsiębiorcami, którzy na przykład mają biznesy z obrotami 100 do miliarda, nawet powyżej miliarda. I no przecież moje biznesy w zestawieniu z takimi biznesami są bardzo małe. A tak naprawdę ich biznesy w porównaniu znowu z biznesami międzynarodowymi są również małe. Więc tak naprawdę cały czas jest sufit, podłoga, sufit, podłoga, sufit, podłoga. I my nie, praktycznie może tak nieskończoność.
Można tak w nieskończoność właściwie praktycznie.
I teraz szukanie tego, że sukcesu w biznesie mierzonej pieniędzmi, tego się nigdy nie dogoni, nigdy się tego nie osiągnie. Ja w tej mojej prezentacji powiedziałem o tym, że ja doszedłem do tej swojej definicji sukcesu i wiele razy o tym myślałem. I otóż ja mam bardzo dużo hobby. Pływam na kajcie, jeżdżę rowerem, gravel, jeżdżę na takie długie wyprawy rowerowe również, przynajmniej raz w roku. Jeżdżę na nartach, na snowboardzie, na desce surf skate. Uprawiam jogę, dodatkowo tam przeróżne jeszcze zainteresowania. I mam na to czas i staram się żyć równo praca i te wszystkie moje pasje. Jestem wiele razy w roku na przeróżnych wyjazdach, korzystam z życia ile się da, jednocześnie pracując. I zgubiłem wątek. Chodziło mi o to, o definicję sukcesu.
Definicję sukcesu.
I chodziło mi o to, że dla mnie sukcesem jest to, że mogę robić to, co chcę, kiedy chcę i gdzie chcę.
Tak.
A to mam i jakby wydaje mi się, że złapałem, o co chodzi. Wydaje mi się, pewności nie mam.
Super. To ja może zakończę taką, teraz przyszła mi do głowy definicja sukcesu austriackiego psychologa Alfreda Langle.
Mhm.
Sukces oznacza, że miałam w życiu szczęście, ponieważ moje wysiłki zakończyły się pomyślnie. I chyba można to skorelować.
Jedne tak, niektóre nie. Ja mam też firmy, które gdzieś tam, jakby firmy, taki startup, który ciągnie się, ciągnie, mam nadzieję, że gdzieś tam w którymś momencie dojdzie do końca. Ostatni startup mój, który jakieś światełko w tunelu sukcesu już widzę, jest żwirownia.
na wyspie Wolin. Zajmuję się tym tematem już 3 lata, prawie 3 lata. Po prostu ilość procedur i spraw, które trzeba załatwić, żeby kopać piasek, jest olbrzymia. Już jesteśmy coraz bliżej koncesji. Uciekł nam 2/3 tematu dostawy tego piasku pod budowę drogi, tej, która się teraz buduje koło Świnoujścia. Także można było zrobić fajne pieniądze. Natomiast ilość tych spraw, które trzeba załatwić do koncesji, była olbrzymia i pracochłonność tego całego zamieszania, że tak naprawdę być może sprzedamy jeszcze kilkaset tysięcy ton, a być może wcale nie zdążymy. Także trudno mi powiedzieć, czy to będzie sukces, czy porażka, zaraz się okaże.
Czyli miejmy duże plany, układajmy do nich scenariusze, cieszmy się tym wszystkim, co dzieje się po drodze do osiągania tych naszych planów, do realizacji i przygotujmy się na to, że to jest bardzo często ciężka, codzienna praca, umiejętność wyciągania lekcji z porażek i po prostu trzeba być na nie przygotowanym.
Porażki są wpisane jakby w działanie i trzeba być na to przygotowanym. Ja bym bardzo tutaj zwrócił uwagę, że żeby korzystać z życia równolegle do pracy. Oczywiście, jak się kończy studia, no troszkę tej energii w pracy trzeba włożyć więcej przez jakiś czas, przez parę lat, może 5, może 8, może 10. Natomiast nawet wtedy nie należy zapominać o sobie, o swoim hobby, pasjach. Trzeba to realizować równolegle, starać się to robić tak, żeby z wiekiem proporcja była coraz większa.
I miejmy odwagę o tym, żeby mówić o tym, co się nam nie udało, tak jak ty też nam przed chwilą opowiedziałeś, że nie wszystko zawsze kończy się sukcesem. I tym optymistycznym akcentem dziękuję tobie bardzo za dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był Łukasz Szykuć.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.